Cześć. Chciałem dzisiaj opowiedzieć parę słów o tym, o sprzęcie, jaki jeździ po Norwegii, jakim ja osobiście jeżdżę. Ponieważ jak wiemy, jest tutaj dosyć stromo, sporo gór, więc silniki w samochodach muszą być w miarę mocne. Jeżdżę Scanią R560 i szału nie robi. Mam w sensie przy ciężkich ładunkach te 560 koni również nie daje jakoś specjalnie rady. Widzę, duża część Norwegów jeździ 750-konnymi samochodami. Myślę, że dużo lepiej zachowują się na górach. No ale te 500 koni to jest tutaj minimum, które mniejszego, słabszego silnika ja jeszcze nie spotkałem. Czyli zaczyna się od 500 wzwyż. Teraz Volvo, Scania 750 również dosyć często można spotkać. Co do wyposażenia aut, każde mają mikrofalówkę, każde ma ekspres do kawy, internet, który działa praktycznie wszędzie. I to jest dużym plusem. Lodówka, zamrażarka, ogrzewanie postojowe. Oglądałem parę filmów od chłopaków ze Stanów, co niektórzy nie mają Webasta. Dziwię się, jak takie piękne amerykańskie traki mogą być niewyposażane w Webasto. Tutaj jest full opcja zazwyczaj, jeżeli chodzi o samochody ciężarowe. Wszystkie są kompletnie wyposażone. Wyposażane. Także tak to wygląda. No i co? I górka, i nie ma siły. Balbina. Okej, dzięki. Nara.